Witajcie w trzecim odcinku mody w Minecrafcie. Dziś zaprezentuję wam mod ObsidianTools. Dodaję do gry narzędzia i zbroje z obsydianu. Dodaję także kilka innych mniejszych przedmiotów. Dobra. Najpierw potrzebujemy obsydian, to oczywiste. Stawiamy tak i dostajemy Obsidian Fragments. Później to musimy skraftować tak, żeby wyszło nam Combined Obsidian Fragment. Teraz wystarczy to przepalić w piecu. I otrzymujemy Obsidian Bar. I z tego już możemy budować zbroje i narzędzia. Buty. Hełm. Spodnie. I napierśnik. Teraz buduję narzędzia. Kilof. Łopata. Siekiera. Motyka. I miecz. Ubiorę się w to. Zbroja wygląda fajnie. Jest tak wytrzymała jak diamentowa, nawet chyba trochę bardziej. Teraz pokażę wam, jak szybko wydobywają. W obsydianie dłużej kopię. Łopata.
Teraz pokażę wam, jak zrobić wiaderko z plazmą. Bierzemy trzy te szczapki, wiaderko z lawą, drugie wiaderko, wiaderko z wodą i wiadro. I dostajemy Dark Plasma. Ta Dark Plasma jest nam potrzebna do zrobienia Plasma Cell. Redstone, Dark Plasma i Redstone. Plasma Cell. Teraz tak, stawiamy trzy szczapki tej obsydianu. Żelazo, żelazo, plasma cell i znowu trzy szczapki. Dostajemy dwie plazma baterii. Teraz potrzebujemy dwa szkła. A nie, zapomniałem. Teraz muszę pokazać, jak zrobić szkło ciemne. Wystarczy przepalić szkło w piecu. I dostaniemy Softed Glass. Zademonstruję. Softed Glass. I to trzeba dwa obsidian fragment. Tak zrobić. I mamy Shadow Glass. Fajnie one nawet wygląda. A teraz zbudujemy miecz świetlny. On niszczy wszystko z wyjątkiem bedrocka. Kraftujemy to tak. Dwa szkła, jedna szczapka obsydianu, dwa wiaderka z plazmą, diament i znowu dwa szkła. I szczapka diamentu, obsydianu. Wychodzi nam Obsidian Light Saber. I właśnie to jest ten miecz świetlny. Prawym przyciskiem myszy się go chowa, ale wtedy, żeby go otworzyć, trzeba stracić jedną baterię.
I już została mi jedna bateria. I już nie mam baterii. Wydobywał normalnie i to za pierwszym ciosem. Diament, złoto. Wszystko niszczy oprócz bedrocka. Dobra. Teraz pokażę wam, jak zrobić fajne pochodnie. Takie nowoczesne. Potrzebujemy 6 sztabek żelaza, jedno wiaderko z plazmą i szkło, Shadow Glass. Ustawiamy je w taki sposób. I wchodzi plasma torch. Tak one wyglądają. Mi się akurat podobają. W domku je mam. I to chyba koniec. Aha. Tego moda naprawdę polecam. Sam go używam. Wytrzymała zbroja. Teraz pokażę wam, jak zainstalować mod. Dobra, najpierw ściągamy moda. Link będzie w opisie. Wypakowujemy. Wchodzimy w start. Procent app data. Procent. Roaming. Wchodzimy w .minecraft. Bin. I tutaj wchodzimy w Minecraft Jar. Za pomocą WinRara. I teraz tak, najpierw wrzucamy mod loadera. Ctrl A, Ctrl C i tutaj Ctrl V. Teraz wrzucamy Obsidian Tools. Oprócz tego wersją 3.3. I już wgraliście moda. Subskrybujcie, oceniajcie. Dzięki, cześć.